Siemanko, ja jestem Blow i witam was w trzecim odcinku Akinatora! I wcale nie nagrywam go dlatego, że było 30 tysięcy łapek pod poprzednim odcinkiem.
What the fuck?
No nieźle pocisnęliście, nieźle. Jestem naprawdę bardzo wdzięczny i bardzo dziękuję. Jeśli chcecie kolejny odcinek, to już teraz możecie dać łapkę w górę. Nie zmuszam, ale możecie dać. Dziękuję. Ale dlatego, że nasz przyjaciel Akinator jest po polsku! Dokładnie, nie wiem kiedy, gdzie i w ogóle, ale tak, nareszcie Akinator jest po polsku. Więc już bez zbędnego gadania zaczynajmy i dzisiejszy odcinek będzie miał nieco inną formułę, ponieważ chciałbym wam udowodnić, że Akinator nie wszystkich zna. Znaczy, <laughs> mam taką nadzieję, że nie wszystkich zna i chciałbym wam to udowodnić, więc cześć Akinatorze, ja jestem Blow, ty jesteś Akinator i dzisiaj udowodnię, że nie jesteś taki dobry jak się przedstawiasz, więc zagrajmy. Ogólnie nie wiem, kiedy w ogóle wprowadzili tą polską wersję, wydaje mi się, że jakoś ostatnio, bo znaczy nie wiem, no nie śledzę tego, wiecie, że codziennie wchodzę i patrzę, o może jest polska wersja Akinatora. Ale jakoś teraz zauważyłem, więc super, bardzo naprawdę się cieszę, bo fajnie, znaczy, to nie był dla mnie jakiś problem, że po angielsku, ale jednak jest prościej. Pomyśl o postaci realnej lub fikcyjnej, a ja spróbuję zgadnąć, kim ona jest. I wydaje mi się, że fajnym trikiem byłoby po prostu klikanie nie lub tak. I dzięki temu wydaje mi się, że Akinator nie odgadnie, o jaką postać nam chodzi, bo o jaką może nam chodzić, tak? Więc zaeksperymentujmy i klikajmy cały czas nie. Dobra, więc nawet nie czytajmy, po prostu nie, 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 nie. Cały czas klikasz nie, żeby zobaczyć, co się stanie. What the fuck? To było nieprzemyślane i chyba Akinator jest troszeczkę mądrzejszy niż myślałem, więc gramy jeszcze raz. 18 lat i teraz może odgadnijmy Akinatora. No bo jak mógłby wiedzieć, że o niego chodzi, więc nie, czy twoja postać pochodzi z Polski? Akinator nie pochodzi z Polski, więc nie. Czy twoja postać ma telefon komórkowy? Nie wiem. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Nie. Czy twoja postać walczy? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Czy ty, Akinatorze, jesteś człowiekiem? Nie, ty nie jesteś człowiekiem, ty jesteś Aladynem. Czy twoja postać posiada kształt zwierzęcia? Nie. Czy twoja postać stoi na dwóch nogach? Nie. Czy twoja postać nosi wąsy? Tak! Czy twoja postać była kiedykolwiek żoną piłkarza? <laughs> What the fuck? Czy to się kuźwa nie klei? Przed chwilą napisaliśmy, że on ma wąsy, a teraz on mnie pyta, czy kiedykolwiek była żoną piłkarza była. What the fuck? Chociaż z drugiej strony Conchita Wurst te sprawy, nie wiadomo jak to tam jest. Dobra, więc nie, nie była nigdy żoną piłkarza. Czy twoja postać urodziła się w grudniu? Ja się urodziłem w grudniu. Przypadek? Tak sądzę. Więc nie. Czy twoja postać ma ponad 70 lat? Nie wiem. Czy twoja postać jest mistrzem? No, jakby nie patrzeć, trochę jest mistrzem. Czy twoja postać lubi używać broni? Nie. Czy twoja postać kocha swoich braci i swoje siostry? Nie wiem. Nie wiem w ogóle czy...
Nie wiem, czy w ogóle on ma braci lub siostry. Dobra. Teraz ostatnia próba. Wejdę sobie po prostu na bardzo popularny serwis pudelek.pl. Jeśli nie wiecie, to tam są najlepsze plotki, czasami można się pośmiać z komentarzy. I weźmy sobie jedną z pierwszych gwiazd tutaj, jaka będzie. Kraśko. No przecież Adama Kraśko to wątpię, żeby znał. Jeśli nie wiecie, to ten, co skacze teraz do wody i szukał żony. Wikipedia. No nie ma o nim Wikipedii! O mnie też nie ma, ale... No dobra, będziemy próbować. Czy twoja postać jest z rodzaju żeńskiego? Nie. Czy twoja postać tworzy? Nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać tak? Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad 40 lat? Ile on ma lat? Wiek. Nie wiem! Czy twoja postać ma dzieci? Nie. Czy twoja postać nadal pracuje? No, jest rolnikiem, czyli chyba tak. Czy twoja postać jest gruba? Tak. Czy twoja postać jest znana pod... Nie. Czy twoja postać jest politykiem? Nie. Czy twoja postać jest nadzwyczaj duża? Tak. Czy twoja postać uprawia zawodowo sport? Nie, ale teraz jest... skacze do tego, do wody. Czy twoja postać jest aktorem komediowym? Nie. What the fuck? Co to ma być? Ja pierdzielę. Ziomeczki, jedyny komentarz jest taki, że nie wiem jak, dlaczego, w jaki sposób. Naprawdę, on nawet zna rolnika, który skacze do wody. What the fuck? To jest jedyny mój komentarz. Naprawdę jestem w szoku, że... Nie, poważnie, takiego mindfucka to ja dawno nie zajebałem. Dobra, ziomeczki, więc jednym słowem piszcie w komentarzach, kogo Akinator może nie rozpoznać i w następnym odcinku, jak tu będzie, nie wiem, 25 tysięcy łapek w górę. Yeah. Dajmy sobie 25 tysięcy łapek w górę, może uda nam się to wbić, byłoby super. I wtedy zrobimy również odcinek z pokonywania Akinatora. I czy nam się uda go pokonać? Tego dowiemy się w kolejnym odcinku. Nie jesteśmy Blow w telewizji. No, ale tak, widzimy się w kolejnym odcinku i po prostu wtedy odgadniemy sobie, czy Akinator wszystkich sprawdza i zna. No, ale to było zaskakujące. Naprawdę jestem w lekkim szoku. Dobra, więc tyle. Trzymajcie się, ziomeczki, i
Choose. What about a hit of your love? Start to shake with your hand. Whatever click, are you a freak? Maybe this time I'll choose.